Wiesz, że jest coś takiego jak język ruchu, coś, co łączy to, co jest świadome, coś, co możesz nazwać, co dzieje się w twoim ciele, jakie wzorce, ścieżki, jakości doświadczasz, a tym, co nieświadomie pokazuje twoje ciało, kiedy przychodzisz, a dzieje się tak, że podchodzisz, a się trochę wycofujesz. Kiedy mówisz o tym, jak bardzo chcesz bliskości, a tak naprawdę być może czujesz w sobie jeszcze coś innego. Język ruchu pomaga wnieść do świadomości to, co dzieje się w ciele, w jego wewnętrznej przestrzeni, to, co wnosisz do świata, sposób, w jaki to wnosisz do świata i jaki kształt budujesz, będąc ze sobą i będąc z innymi w relacji. O tym trochę będzie podczas Czułej Siły Obecności od września, co dwa tygodnie, sześć spotkań. Czy praktykujesz, czy dopiero zaczynasz, możesz pozaglądać i połączyć świadome z nieświadomym. Czucie, myślenie i ruch.